Być może pamiętasz, jak Bóg objawił ci się z całą mocą w czasie rekolekcji, w czasie jakiejś pielgrzymki, ktoś ciebie zewangelizował. I wtedy miałeś takie uczucie, że ujmuje cię za prawicę i mówi z taką wielką czułością. I nagle te lęki, które miałeś, one gdzieś odchodzą. Miałeś takie wrażenie, że Bóg jakby podpiera twoje działanie, ofiaruje pomoc dla ciebie, daje ci ducha takiej rady, żeby trudności, problemy mogły być rozwiązane, żeby nie były przeszkodą w drodze do życia. Miałeś takie uczucie, że jesteś napojony, że wreszcie pragnienie twojego serca zostało uzupełnione, że już nie musisz pragnąć. I bardzo mocno myślę, że zobaczyłeś, że tam, gdzie wydawałoby się, że nic już nie urośnie, że życie po prostu jest takie, a nie inne, nagle zakwitały ogrody. No to jest niebo na ziemi. To jest ten moment, do którego warto się odwoływać, kiedy zastanawiasz się, czy Pan Bóg jest, czy działa, dlaczego idziesz w ciemności. On po prostu objawił raz swoją moc i nigdy jej nie wycofał. To jest takie niebo na ziemi.